Pan senator zabiera głos teraz pan senator Bogdan Pęk. Proszę bardzo, panie senatorze.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie ministrze, Wysoka Izbo. Nie ulega wątpliwości, że jeden z kluczowych problemów poruszonych w tej... Przepraszam. Jeden z kluczowych problemów po, poruszonych w tej ustawie o ładzie krajobrazowym no, jest problemem istotnym i trzeba powiedzieć, że polskie prawo wymaga tutaj istotnej korekty, bowiem obserwujemy w polskim krajobrazie, zwłaszcza w krajobrazie szczególnie chronionym z uwagi na walory krajobrazowe, przyrodnicze czy szczególne walory historyczne, zabytkowe, tworzy się pewien nieporządek. Stąd też sama idea utworzenia takiej ustawy nie budzi wątpliwości. Ale zacznę od tego, że w mojej ocenie, a mogę mówić o sporym, sporym okresie czasu, obserwuję wyraźną erozję jakości klasy politycznej i jakiś taki proces samobiczowania, który wciąż oddaje kompetencje stanowiące komuś tam z zewnątrz, jak nie lobbystom, to różnym, różnym innym związkom, organizacjom, formacjom i, i tak dalej, i tak dalej, podobno społecznym, które w każdym razie różnią się tym od nas, że nie pochodzą z wyboru. A my, którzy w rezultacie jesteśmy emanacją woli wyborców, mamy coraz mniej do powiedzenia i nie jesteśmy w stanie wyartykułować nawet tych kwestii, które stanowią w istocie jądro systemu wyborczego. Zwracam się do pana senatora Sepioła. Wydaje się, że jednak ten problem związany z reklamą wyborczą musi być uporządkowany. W przeciwnym wypadku, panie senatorze, myślę, że ma pan na tyle autorytetu w swoim klubie, że jest pan w stanie to przeprowadzić. Myślę, że najlepszym kierunkiem jest chyba ten kierunek zaproponowany przez senatora Jackowskiego, mianowicie powołanie się na kodeks wyborczy, który te sprawy dość, dość solidnie do tej pory, do tej pory określał, bo w przeciwnym wypadku zbudujemy sobie potwora, który oprócz innych wad, o których zaraz powiem, no, będzie powodował nie tylko dodatkowe koszty kampanii wyborczych, bo te są jakby oczywiste, ale wojny, wojenki i, i, duże, i duże bitwy lokalne spowodowane dowolną interpretacją Z uwagi na zróżnicowanie polityczne samorządu terytorialnego, różnych obszarów i tak dalej. Nie chcę tego tematu poszerzać, ale wydaje się, że, że jest to konieczne, panie marszałku, żeby, żeby to, tą poprawkę wprowadzić w taki sposób, iżby kwestia wyborcza i, i agitacja wyborcza i reklama wyborcza, ściślej mówiąc, no była, rządziła się przepisami kodeksu wyborczego i, i z tej ustawy w jakiś sposób była wyłączona. Tym bardziej, że jest to, ustawa, jest to akcja okresowa, krótkotrwała, a ważna, ważna dla no, prawidłowości wyłonienia reprezentacji, reprezentacji politycznej wszystkich szczebli. No, trzeba powiedzieć, że jak ktoś by miał wątpliwości co do tego, czy potrzebny jest Senat, no to jeżeli dwa lata ponad trwała, trwała praca nad tą ustawą w Sejmie i tego tematu nie poruszono, to jest to koronny dowód na to, że Senat jest niezbędny, bo czcigodny Sejm nie zająknął się na ten temat, a przekonanie, że niezależnie od zapisów tej ustawy kodeks wyborczy będzie regulował sprawy związane z wyborami, okazało się błędne. To tyle na ten temat. Natomiast co do kilku kwestii szczegółowych ustawy. No proszę Państwa, no, no, no trzeba mówić wprost. W myśl zasady nie rób głupiego z bliźniego swego. Jeżeli się wyłącza, jeżeli się wyłącza dominantę, jeżeli zamiast zapisu, który proponował prezydent, mówiącego o tym, że tylko plan zagospodarowania, szczegółowy plan zagospodarowania może rozwiązywać kwestię dominant, wprowadza się rozwiązanie typu W Z, warunki zabudowy, no to jest oczywiste, że śmierdzi to z daleka lobbingiem, lobbingiem lobbystów, zwłaszcza tych, którzy się zajmują wiatrakami. Którzy się zajmują wiatrakami i każdy, kto twierdzi inaczej, to chyba nie wie, o czym mówi, albo udaje, że nie wie, o czym mówi, a to bym przyjął jako świadome wprowadzanie w błąd. To jest poważny, poważne osłabienie tej ustawy i myślę, że pan prezydent, panie ministrze Dziekoński, z tego się cieszył nie będzie. A zwłaszcza chyba nie pochwali tego, że pan to akceptuje tak miękko, bo jeżeli miał być istotny sens wprowadzenia tego rozwiązania, no to tamto rozwiązanie było jednym z kluczowych, jednym z kluczowych poprawiających to, o czym mówimy, czyli ład, ład krajobrazowy. Kwestie następne, bo myśmy tak łatwo przeszli od, do porządku dziennego nad tym, o czym mówiłem, mianowicie Zacytuję dla, dla porządku oficjalny dokument Biura Legislacyjnego. Wątpliwości posłów budziło przede wszystkim wprowadzenie opłaty reklamowej jako kolejnej daniny publicznej obciążających przedsiębiorców, a także możliwość instalowania tablic i urządzeń reklamowych w pasach drogowych miast na prawach powiatu na podstawie odpłatnej umowy cywilnoprawnej. No proszę Państwa, no, no to rozwiązanie zostało przyjęte. Zostało przyjęte, więc jeżeli mówię o tym, że, że w pasie drogowym miast na, na, na prawach powiatu to rozwiązanie zostało przyjęte, to znaczy, że nie, nie poprawia się sytuacja, tylko się pogarsza. Na czyją to jest korzyść? No przecież nie przeciętnego wyborcy czy przeciętnego przedsiębiorcy, to, to jakieś innego typu lobby musiało, musiało za tym, za tym, za tym, że tak powiem, stać. No i wreszcie ta danina, dodatkowa danina publiczna. Oczywiście można mieć pełne usta sloganów o, o potrzebie poprawy. Wszyscy wszak jesteśmy za, za tym, żeby poprawiać, a nie psuć. No ale jeżeli poprawa ma polegać na nowej daninie, yy, która ma być egzekwowana nie z ustawy o wykroczeniach, ale poprzez egzekucję administracyjną i to czterdziestokrotność yy, i dopłacenia będzie czterdziestokrotność yy, stawki. Przy czym ta stawka, którą zaproponował senator Sepioł, to, to nie jest stawka maksymalna. Gminy mogą ustalić wyższą stawkę, mogą ustalić, nie mogą ustalić wyższej stawki. Ja czytałem w dokumentach, że nawet dwadzieścia dwa złote za, za metr kwadratowy. No to jeżeli ona jest w ustawie za, zabita, tak? No to jeżeli tak, to, to podnosi to z całą pewnością koszty reklamowe przedsiębiorstw i z całą pewnością poza łataniem dziur budżetowych zadłużonych dzięki głównie słabej gospodarce wielkich miast nie będzie miała żadnych, żadnych pozytywów. No więc proszę Państwa, te dwa elementy, o których powiedziałem, wskazują na to, że świat jest wybrukowany podobno dobrymi chęciami. Ustawa przepełniona była dobrymi chęciami, a efekt końcowy jest inny od zamierzonego i jak sądzę, nie oddaje w pełni zamiaru, zamiaru wnioskodawcy, a opozycja, w szczególności Prawo i Sprawiedliwość, no w żadnym wypadku na to się zgodzić nie może, tym bardziej, że nie widać, nie widać takiej, takiej potrzeby. Proszę Państwa, jak chodzi o tą egzekucję jeszcze.
Jak chodzi o tą egzekucję, panie senatorze, w sam raz będzie, w sam raz. To, to powiem, że trudno mi sobie wyobrazić, jak to będzie przeprowadzone, bo trzeba będzie zakupić specjalistyczne przyrządy do mierzenia tych kandeli, czyli natężenia, natężenia światła. Ktoś nieprzeszkolony będzie miał kłopoty z prawidłowym, z prawidłową oceną tego, a po, poza tym na podstawie tego, na, tego pomiaru, no, który będzie wykonywał pewnie strażnik miejski, a tam, gdzie nie ma straży, no to osoba wyznaczona przez wójta, no, y, y, będą spory co do jakości i, i rzetelności wykonania tego pomiaru. Poza tym y, oczywiście istnieje kwestia odwołania od decyzji, od decyzji administracyjnej nakładającej tę, tą wysoką karę, ale będzie się ona odbywać w oparciu o y, proces sądowy, który jest długotrwały, a w międzyczasie będzie egzekucja narzuconej kary, więc nie sądzę, żeby to poszerzało także sferę demokracji. Ta ustawa zatem ze wszech miar potrzebna, no stała się pewnym potworkiem legislacyjnym, który realizuje nie to, co było zamierzone, ale realizuje przede wszystkim zamierzenia lobbystyczne różnych, różnych grup lobbystycznych. I nie mam żadnych wątpliwości, bo byłem na połączonych posiedzeniach komisji senackich i po dwóch latach pracy nad ustawą złożono tam kilkadziesiąt poprawek, kilkadziesiąt poprawek, które w istotny sposób zmieniały przedłożenie, przedłożenie, które przyszło do nas z Sejmu, a to już było w istotny sposób zmienione w stosunku do przedłożenia prezydenckiego. Więc reasumując, chcę powiedzieć tak, że macie tu większość, zrobicie co chcecie. Nie kręćcie natomiast bicza na klasę polityczną, która jest potrzebna, bo jest jądrem demokracji. To musicie usunąć na pewno. Co do pozostałych kwestii, będzie można je pewnie w przyszłości, w przyszłości przeanalizować i poprawić. Natomiast dzisiaj należy stwierdzić, że jest to rozwiązanie daleko niezadowalające i nie, nie tyle realizujące poprawę ładu krajobrazowego, ile realizujące interesy przynajmniej dwóch istotnych lobby. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie senatorze.